Ho, ho, ho! Serwus mordeczki! Szlachta ze Starego Miasta życzy wszystkim fanatykom Śląska oraz naszym braciom zdrowych, spokojnych i przede wszystkim białych świąt. Wesołych świąt!
Wesołych świąt! Życzę wam wrocławski Śląsk! Wesołych świąt! Wesołych świąt! Życzę wam wrocławski Śląsk! Wesołych świąt! Wesołych świąt! Życzę wam wrocławski Śląsk! Wesołych świąt! Wesołych świąt! Życzę wam wrocławski Śląsk!
Pozdrowienia!
Do więzienia! Pozdrowienia! Do więzienia! Pozdrowienia! Do więzienia! Pozdrowienia!
Stare Miasto!
Stare Miasto! Śląsk Wrocław! Stare Miasto! Stare Miasto! Śląsk Wrocław! Stare Miasto! Stare Miasto! Śląsk Wrocław!
Ten świąteczny wieczór nie oczekuj Mikołaja, bo kibicowska zgraja dziś na chatę mu wjechała. Jak wiadomo, ci kibice łamią zasady bez przerwy, a więc nawet ci niegrzeczni mogą liczyć na prezenty. W ten świąteczny wieczór nie oczekuj Mikołaja, bo kibicowska zgraja dziś na chatę mu wjechała. Znaleziono przy Rudolfie tę śmiercionośne race, wojewoda zakryć stajnie do odwołania karze.
Do tych polskich kibiców. Wesołych świąt. Wesołych świąt. Wesołych świąt. Wesołych świąt. Wesołych świąt.